Jak? Zaprezentowanie.
Cześć, witajcie.
Zapraszam Was na odcinek z jak?
Prezentacji i omówienia tego pługa.
Jezu, nie mogę czekać raz. Z prezentacji i omówienia tego pługa.
Tak.
Dobra, dobra.
Pług będzie Lemken, jest to pług Lemken.
Tak, no na pewno tyle zapamiętam.
No ale to <laughs> ale później ci to powiem, dobra?
Dobra. Dobra, no co?
Dobra, to możemy zaczynać?
Tak. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek z omówienia i zaprezentowania tej maszyny pługa.
<laughs> Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak jak widzicie, mamy na ekranie pług. Jaki, Lauruniu?
Lemken Europal 5.
Europal 5, tak. Jest to pług zakupiony kilka lat temu. Zaraz spojrzymy na tabliczkę znamionową. Lauruś, tam z tamtej strony podejdź, przeczytasz. Tutaj mamy tabliczkę znamionową, żeby nasi widzowie widzieli, ale może i nie przeczytasz. Jest, bo tutaj mamy Europal 5, 3 plus 1 N100 chyba, tak?
Którą? No, tak, 100.
I data produkcji 2016 rok, czyli to jest pług z 2016 roku. Czyli od 7 lat, tak? 16, od 6 lat, 6 sezonów u nas ten pług już jest. Zrobiliśmy nim jakieś 500 hektarów przez te lata. No i jak ten pług się sprawuje, Lauruniu? Bardzo dobrze, tak?
Tak, bardzo dobrze. Widać brudny, dlatego dobrze, że już użytkowany.
Dzisiaj może jeszcze brudny, widać, że użytkowany, tak? Zobacz tutaj, czy jest luz na tym talerzu, ale już tata sprawdzałem. Poruszaj tym talerzem.
W którym?
Tym o, krojem tak zwanym. Czy jest luz, ale tutaj luz jest, widać, słychać na boki. Czyli już luzy gdzieś tam się zaczynają pokazywać na krojach.
No jest, słychać.
Tak jak wspomnieliśmy, dłuta i lemiesze będą też już do wymiany. Dłuto, Lauruniu, to jest ten element. To akurat brudne, ale uwaga na oczy. Może z drugiej strony sobie podejść, to Ci pokażę. Dłuto to jest ten element. To jest element roboczy ścieralny. Tak jak widać, już się wytarł. Tutaj mamy dłuto i lemierz. Też już on widać, że swoje wypracował. Na górze płozę tą tylnią przekręcaliśmy, a przednia ta mała jest do do wymiany. Tutaj akurat jeszcze elementów roboczych nam nie roboczych, tylko elementów pługa nam nie wyciera, ale gdzieś na którymś tutaj widziałem, że ten pług mamy nieoczyszczony, bo jeszcze mam orać. O, w tym miejscu widać. Więc zaczynałem delikatnie podcierać, więc już się prosi pług o wymianę tej mniejszej płozy. Te większe można odkręcać, przekręcać odwrotnie. I tak zrobiliśmy. Czy na 4 razy? Nie wiem. Na razie ta strona już jest, tak widzicie, wytarta, a góra zostaje gruba. Czy jeszcze do zrobienia. Co w nim mamy? Znaczy tak, nie mamy, to jest najprostszy pług 3+1. Czwarty korpus jest przykręcany. Była możliwość wzięcia, była możliwość kupienia 4+1, ale tam cena chyba była 12 tysięcy różnicy. No i tak nie wiedziałem, czy akurat mi to będzie potrzebne. Jakby był zaraz piąty korpus, to trzeba byłoby pewnie liniowanie, czyli tutaj trzeba byłoby domówić siłownik, a tak mamy na sztywno, nie mamy tutaj liniowania. Zabiera 2 metry ten pług. I Laurusiu, robiłaś już tym pługiem, czy jeszcze nie? Nie, dopiero będzie się uczyć. Co możemy jeszcze powiedzieć o tym pługu? Wady, zalety. Jakie wady, zalety, Lauruniu?
No trzyma się, nie? 6 lat.
Trzyma się, czyli znaczy, że jest dobry pług, nie rozleciał się, nie jest popękany, czyli to zaliczamy do zalet tej maszyny.
Jest dobry. Tak.
Nie wiem, czy tylko w akurat, ale to pewnie w każdym pługu gdzieś tam jakieś, tak jak u mnie tutaj widzicie, mam nieoryginalne śruby, bo te gdzieś tam w międzyczasie pourywałem. Tylko w pierwszym korpusie tutaj, przy pierwszym korpusie, resztę wszystko śruby oryginalne, wiadomo, śruby zrywalne. Tutaj mamy schowek na takie śruby. Jeszcze tam mówię, nie wiem, przez ten okres od 2016 roku, no to 6 lat, bo to chyba na wiosnę były pługi, no to gdzieś tam około 20 śrub zerwałem, więc nie ma jakoś tam tragedii. U nas są w miarę lekkie ziemie. W zestawie mamy 3 klucze. Tam nie jest klucz jakiś?
Tak, jest to taki, właśnie go wyjęłam.
O, taki duży klucz. Tutaj mamy taki klucz nawet z miarką, możemy sobie pomierzyć. No tak jak mówię, do zalet to przede wszystkim na pewno to, że jest leciutki, bo waży on 900 kg, więc naprawdę niedużo. Lekki, więc na tych gdzieś tam przechyłościach, pagórkach ten pług no jakoś tam nie miota ciągnikiem, nie rzuca nim.
No i to jest jako plus. No i to, że naprawdę te kąty tak są dobrze ustawione, że nawet rzepak robiłem na razówkę, przyorywałem, to nie było problemu gdzieś tam z przypchaniem, ani gdzieś tam, że coś tam wystaje, on ładnie przykrywa, więc odkładnice, tak jak mówię, no bardzo dobrze się sprawują, ten pług, no, robi pięknie. Gdzieś tam filmik był, krótki short z tego, jak tam orałem ten rzepak na razówkę. No mówię, z tych mankamentów to no ale to w każdym pługu gdzieś tu trzeba pilnować śrub, co jakiś czas sprawdzać, bo jednak ten pług pracuje i trzeba te śruby monitorować i dokręcać co jakiś czas. Nigdzie tutaj nie mamy popękane, wszystko się trzyma, wieżyczka jest mocna. Tutaj gdzieś widać już delikatne przecieki, dokręciłem, zobaczymy, gdzieś zaczyna coś puszczać, ale to pewnie jakieś tam symeryngi czy oryngi. Tak samo i w tym miejscu gdzieś już też poskręcałem, zaczyna coś tam już powoli olej się wydostawać. Więc summa summarum, Lauruś, jesteśmy zadowoleni z tego pługa, prawda?
Tak, jeszcze mam jednego plusa, że ma bardzo ładny kolor.
A, ładny kolor, pasujący do spodni.
Tak, proszę bardzo, taki.
Ładnie wygląda. No i co? No tak mówię. A, mamy pytanie do widzów. Jakie byście nam polecili, jakiej firmy właśnie te dłuta i lemiesze, bo to będzie pierwsza wymiana, tak jak wspomniałem, albo i nie mówiłem, mówiłem na początku chyba, prawda? Ile zrobiliśmy hektarów, ile to było? 500 hektarów.
No tak, tak.
Mniej więcej, tak pi razy drzwi, bo to pole się gdzieś tam na początku było 30 hektarów, później się zwiększało, no i tak do końca myślę, że gdzieś pi razy drzwi plus minus gdzieś około 500 hektarów. Tak poza tym, no jakiś tam luzów, a na kole luzy są, czy nie ma, Lauruniu? Poruszaj trochę kołem, da się?
Jest.
Znaczy tutaj to tam wiadomo, że to chodzi, bo to
A tutaj to chyba
tu mi chodzi bardziej na łożysku, też może minimalne.
troszeczkę tak.
Trzeba będzie też może wymienić na talerzach, na kroju. Trzeba będzie zmienić przez zimę. Łożyska na kole zobaczymy. Pług brudny, bo jeszcze nie skończyłem orki zimowej. Siewy prawie skończone, jeszcze mam tam jechać troszkę podorać. Tutaj ostatnio mi pozaklejało, bo było mokro i musiałem to troszkę oczyścić. Może to jakoś tam ziemia sama przeczyści. No i No i tak to wygląda. No i takie pytanie do Was. Na pewno tu wiadomo, już jest czas na wymianę tych elementów. Ścinaczy praktycznie tam niewiele wzięło, więc to zostaje. Piersi też, nic tu się nie dzieje. Odkładnia też, tylko mówię, lemiesze i dłuta. Wydawało mi się, że dłuto da się przekręcić, ale tutaj mamy jedną dziurę. Raczej chyba się nie da przekręcić, bo niby dwie, ale odkręcałem już kiedyś, przymierzałem, nie pasują te dziurki. Nie wiem, po co ta jest pierwsza dziura na tym <coughs> ta pierwsza dziura na tym lemieszu, na tym dłucie. Nie wiem po co to, no ale to mówię, no pierwsza wymiana, więc doradźcie. Jakieś gdzieś tam już ktoś w komentarzach we wcześniejszych filmach, kolega już tam mówił, firma chyba Kramer, nie pamiętam dokładnie, co wy myślicie, czy to wziąć oryginał, czy lepiej jakiś tam zamiennik, czy nie ma się co bawić w oryginały. Nie wiem jaka cena, bo jeszcze się nie interesowałem. Dopiero będę to w okresie zimowym gdzieś tam zmieniał. Mam jeszcze do zaorania około 4 hektarów, więc jeszcze tam dociągniemy. No i trzeba będzie go wymyć na zimę, zakonserwować, wysmarować i przejrzeć. Tak jak mówię, jestem z niego bardzo zadowolony. Już tyle sezonów u mnie przepracował, więc jakieś zdanie na ten temat mam wyrobione. Kto tam jeszcze widział wcześniej, oglądał, to wie, że miałem podobny zestaw Lemkena do siania. Też bardzo dobry, więc moje takie prywatne zdanie na temat firmy Lemken. Bardzo te maszyny są bardzo dobrze wykonane z praktyki. Nie to, że oceniam, że nie miałem i mówię, tylko już nie ma jakichś tam większych, nie mam do tego pługa zarzutów. Tutaj jeszcze też trzeba będzie wymienić. Problem jest z przesmarowaniem, ale to gdzieś tam ziemię musiało zabić, no i tak smaruję tutaj, nasmarowuję, żeby nie wycierało, a tak summa summarum wszystko działa jak należy. Dobra, czyli takie pytanie do widzów, jakiej firmy byście polecili elementy robocze do tego pługa, żeby go tam odnowić, wyremontować, można by było powiedzieć, bo to wiadomo, że to elementy robocze, no nic tam się nie dzieje, to nam się wyciera, więc co jakiś czas trzeba to zmieniać. Dobra, Lauruś, to co więcej? Siadamy i zaraz idziemy orać, tak?
Tak.
Końcówka jesień.
Tak jak widzicie, liście żółkną.
Grzyby są.
Grzyby są. O, byłaś na grzybach?
Tak, byłam w jednym miejscu, znalazłyśmy z jednego, a potem jak się zaczęliśmy rozglądać, to wszędzie było grzyb, chyba z 8 w jednym miejscu było.
I co to za grzyby?
Chyba jakieś podgrzybki, no.
Podgrzybki? <coughs> Podgrzybki
Przy ulicy były.
na... A gdzieś tam przy ulicy w lesie.
No.
Więc można marynować. Jest dość ciepło teraz, wilgoci też nie brakuje, więc grzyby też ładnie rosną. Dobra, to na dzisiaj to wszystko, taka krótka prezentacja. Dziękujemy za oglądanie. No i zapraszamy do następnych odcinków w najbliższym czasie.
Tak.
Trzymajcie się. Pa, pa.
Pa!
Cześć.